Tę akcję strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Rozprzy zapamiętają na długo. Na zaniedbanym, zarośniętym terenie obok cmentarza katolickiego znaleźli jedną z najpiękniejszych w Europie macew, czyli żydowskich płyt nagrobnych. Dane historyczne wskazują, że kiedyś był tu żydowski cmentarz, więc podobnych nagrobków jest tu dużo więcej. Magdalena Michalak.
Gdyby nie ten S M S, to wielu z tych strażaków ochotników nie byłoby świadkami odkrywania mało znanej historii Rozprzy.
Na jedenastą w straży mamy akcję nietypową.
S M S rozesłał naczelnik straży, który trafił na projekt Macewa. Chodzi w nim o przywrócenie pamięci ponad tysiąca dwustu żydowskich cmentarzy oraz milionów macew. Starsi mieszkańcy Rozprzy mówili kiedyś o jakimś cmentarzu żydowskim, więc on podjął temat i zaangażował swoich młodych podopiecznych, którzy zaczęli szukać na terenie dawnej żydowskiej nekropolii.
Nogami po prostu, patrząc po terenie, szpadlami, po prostu szukaliśmy, żeby natrafić na jakiś kamień czy coś, co mogłoby wskazywać, że ta macewa w tym miejscu się znajduje.
I znaleźli.
To jest jednak y, trochę na pewno historii. I po prostu chcemy w odnowieniu, pomóc w odnowieniu tych cmentarzy, żeby to wyglądało.
To jedna z najpiękniejszych macew w Europie, z doskonale zachowanymi kolorowymi elementami. Pochodzi najprawdopodobniej z tysiąc dziewięćset drugiego roku. Takie nagrobki są bardzo rzadkie, stawiano je wyjątkowym osobom.
Że pomagał ludziom.
A to mężczyzna tu leżał pod nią? To jest pomnik mężczyzny?
Tak. Po prostu takie dziwne odczucie, że po prostu no to się pomaga też innym, żeby po prostu nie zanikła o nich pamięć, ani żeby każdy mógł to zobaczyć też i takie wrażenie dziwne było.
Macewy zgodnie z żydowską tradycją są trwałym symbolem życia człowieka. Wskazują miejsce pochówku, by można było oddać cześć zmarłej osobie.
Twardo jest, tak? Także może coś tutaj być.
W najbliższą niedzielę po raz kolejny strażacy, koordynatorzy Macewa Projekt, a także harcerze i wolontariusze będą szukać kolejnych grobów i kolejnych macew. Na tym niemal hektarowym terenie mogą być pochowane szczątki nawet tysiąca Żydów.